Witajcie, moi kochani, powracam do Was, nastał nowy, a zarazem ostatni dzień naszej greckiej podróży. Powracam do Was, by zrecenzować hotel, w którym przebywaliśmy jedną noc w Timisoarze, w którym jest Best Western PLUS Lido Hotel. Pokażę Wam, jak to logo wygląda tutaj. Ogólnie bardzo podoba mi się tutaj atmosfera. W ogóle to są hotele Best Western i ja już mam naprawdę bardzo dobre zdanie wrobionych o tych hotelach, między innymi po moim ostatnim wyjeździe do Stanów Zjednoczonych. No i teraz daję ocenę temu hotelowi 10 na 10, bo naprawdę było super. Były fajne pokoje blisko siebie, było super śniadanie, był strasznie duży wybór, był najlepszy internet w ogóle chyba we wszystkich hotelach na wyjeździe, dlatego że filmy, które wrzucałam między innymi na YouTube'a teraz akurat w tym hotelu rano, normalnie muszą się przetwarzać około 5, 10, 15 minut. Tutaj te filmy padły w kilka sekund, więc naprawdę internet szybko chodzi. Nawet jest tutaj basen, ale niestety nie załapaliśmy się, a między innymi przez przetrzymywania na granicach przez Serbów. Ale ogólnie ten hotel jest super, daję ocenę 10 na 10. Nie ma dla mnie wad w tym hotelu, a zobaczymy się już przy granicy kolejnego kraju. Cześć!